Jesteśmy na Torfiance i ostatni raz jak byliśmy na Torfiance, to spotkałem właśnie Artura, który na rajdzie startował SsangYongiem.
Wiesz co, to jest Rexton, tylko podniesiony, większe koła, M T trzydzieści trzy cale, nic nie robione tak właściwie, czyli oryginalny w serii i tak właściwie tyle.
Zagadałem wtedy do niego, czy może by zrobić taki film o Rextonach. No i Artur podjął się wyzwania i zaskoczył mnie, ponieważ zorganizował zlot w sumie wszystkich SsangYongów z napędem na cztery koła. Zorganizował nawet taki mały rajdzik, mają łącznie dwadzieścia pieczątek. Także jestem ciekaw, jakie będą efekty.
Pierwszy taki zlot, mini rajd, ale to co istotne, to oczywiście mamy terenwizję na pokładzie, więc chcielibyśmy nasze auta, szczególnie ich właściwości po prostu pokazać, jak one jeżdżą, jak sobie dają radę.
Oglądam Terenwizję też od lat i nie widziałem jeszcze SsangYonga, tak, w Terenwizji.
My też nie, jakby nie to, że je wycinamy z filmów, po prostu bardzo rzadko się je widzi, także dzisiaj przyjechaliśmy zobaczyć, jak to wygląda.
Mhm. Tak, i jak widać grono użytkowników jest całkiem, całkiem znaczne. Ja wiem, że są jeszcze inni, bo jakby samochód ma to do siebie, że nawet mój brat kupił takie auto. Czyli jednak jest dobre, tak? Bo poje-, ja pojeździłem, mój brat sobie się skusił.
No, jak bratu poleciłeś, to brałeś dużą odpowiedzialność na siebie, bo to wiesz, jak to jest.
Tak, tak. <laughs> Myślę, że też jest zadowolony.
Przyznaję się, nie wiem za dużo o tych samochodach. Często je widzieliśmy na różnych rajdach, jako takie ciekawostki. No, na sto samochodów jeden taki nietypowy Koreańczyk się pojawiał.
Wiele osób myśli, że to jest chińskie auto, bo nazwa jest taka, powiedzmy, egzotyczna. Więc wiele osób myśli, że to jest chińskie auto, wiele osób myśli, że to jest jakiś wynalazek, do którego nigdy nie kupią części i tak dalej, i tak dalej.
No rodzynki, rodzynki z tego powodu, że to jest no właśnie mocno niszowa marka, jeśli chodzi o jazdę terenową, mimo tego, że no ma tą ramę, ma reduktor i tak dalej, więc w waszej definicji chyba, <laughs> o ile się nie mylę, jest to pełnoprawna terenówka.
Znajomi to już wiedzą po prostu, że nie ma co się śmiać, a dużo osób po prostu obraca głowę, bo nie wie, co to jest. Bo to nie jest Vitara, to nie jest Jeep, to nie jest coś tam, to co jest na co dzień spotykane. No to jest taka, no jak to mówią, terenowa multipla. Każdy by ogólnie chciał mieć, ale się wstydzi.
To jest na przykład Korando drugiej generacji. Moim zdaniem bardzo ciekawa propozycja, bo to jest jakby gabarytowo taka większa Vitara, konstrukcyjnie troszkę Opel Frontera, bo z tyłu oczywiście jest sztywny most, ale z przodu jest niezależne zawieszenie na drążkach skrętnych.
Tutaj tuning był bardzo szybki i bardzo prosty. Z tyłu weszły dłuższe sprężyny od dyskoteki dwójki bodajże. To zrobiło mi to prawie trzy i pół cala, bez niczego. No i z przodu drążek skrętny podkręcony na maksa. Do tej pory się nie urwał i dalej działa.
Plus jest taki, że mamy stalowy most z przodu, porządną ramę i tak naprawdę ten samochód oczywiście był na atekach, więc troszkę mu te opony nie pomagały, ale bardzo dzielnie upalał w terenie i pomimo tego, że towarzyszyłem im z kamerą, to chyba zebrali najwięcej pieczątek i jakby stanęli na podium.
Mam dwóch znajomych, którym chciał serdecznie pozdrowić, Huberta i Kostka.
Którzy oni tak po części mnie zarazili, bo Hubert ma Jimniaka, Kostek ma y, Jeepa, a ja to kupiłem po prostu z chęci przetestowania samochodu terenowego. Miałem go, to było auto sprowadzone z zagranicy, z Niemiec dokładnie. Ym, miałem tam możliwość u siebie pojeździć, to przez pół roku po prostu jeździłem tak w terenie, nie rejestrując go, czyli testo, testując, czy opłaca się to w ogóle, czy się nie opłaca. Po czterech latach mogę stwierdzić, że się bardzo opłaca. Jak dla mnie to jest zajebista opcja. Silnik Mercedesa, dwa trzy benzyna, masywne mosty, masywna rama, krótki i sprawdza się w terenie.
Najwspanialsze auto. Korando. Tylko że ja mam te, ten zaszczyt czy szczęście, że mam w dowodzie wpisane D U. Ja zawsze marzyłam o Hummerze. Hummerze, o Uazie. No ale generalnie potem jakieś takie losy się potoczyły, że przez przypadek go znalazłam w internecie, więc stwierdziłam, że to jest to. Są podśmiechujki, moi znajomi też się śmieją, że podjeżdżam SsangYongiem, albo jakieś tam inne nazwy wymyślają, zdaję sobie z tego sprawę, ale ja mam to gdzieś, niech tam sobie gadają. Jeżeli chodzi o nas tutaj e, wszystkich, no, kolega na przykład przez internet poznałam z drugiego e, Korando, e, no to tam wymieniamy się doświadczeniami i, i jakieś tam uwagi pomagamy sobie. E, natomiast jeżeli chodzi w ogóle o kwestie mechaniczne, e, jakiekolwiek naprawy, no to muszę przyznać, że mało który mechanik się podejmuje e, tego, żeby coś zrobić. Marka nie taka, co to w ogóle jest. Kolega mi jeden się przyznał, że to też chodzi o to, że w nowym aucie część się zmienia przykładowo w godzinę, a w takim starszym no to śrubka się zapiecze, ciężej wymienić.
Na pewno żaden mechanik, albo dziewięćdziesiąt procent, nie chcę generalizować, mechaników nie podejmie się naprawy tego samochodu, bo te samochody są po prostu dla nich no, obce w jakimś sensie.
Niestety lejące wtryski nie są dobrym efektem, więc odpalenie z plaka. pięćdziesiąt procent mocy, ale i tak daje radę. Daj do przodu! Bujamy! Proste koła, Artur! Bujamy!
Przyznam szczerze, wiedziałem o SsangYongu Musso, o SsangYongu Korando, o Rextonie, ale to jest SsangYong Actyon i za dokładkę na Simexach, także jestem pod wrażeniem.
To jest w ogóle perełeczka, jeżeli chodzi o SsangYonga. Bardzo mało tych modeli w Polsce się sprzedawało. SsangYong to w ogóle uważał, że to jest S U V dla młodych. E, bardzo fajne auto. E, krótki, e, w miarę długi rozstaw osi, krótkie zwisy przód, tył, rama, reduktor, sztywny tylny most.
Dobra, stój!
Miałem Jeepa W J
O, to ostro zaczynasz.
cztery siedem V osiem.
To...
Spotkaliśmy się kiedyś w Częstochowie właśnie, e, jak go wtedy pierwszy raz miałem. W J, piękny samochód, duża moc, ale niestety napędy z gumy zrobione. Co wyprawa, to tak zwane, wszyscy się śmiali, osiem trzysta na naprawy było trzeba dawać po każdym wy-, wypadzie, rajdzie, tak? Naprawa, reduktory bardzo słabe, łańcuchy strzelały, dwa razy wymieniałem komplet łańcuchów przez dwa lata. Eee, słabe bardzo mosty, przedni, tylni, huczały bez przerwy mimo remontów, także no słabe jakościowo, nie wytrzymały obciążeń. Silnik pierwsza klasa, ale napędy słabiutkie. I szukaliśmy czegoś nietuzinkowego, czegoś, czego jest mało na rynku i tak strzelaliśmy w budżet do dziesięciu tysięcy. No i, i udało się. To było auto za dychę. Dwa lata temu, przed samą pandemią. Auto za dychę. W automacie z dwulitrowym dieslem, z niewielkim nalotem, jak na, na ten rocznik był, był poniżej dwustu tysięcy, więc no, naprawdę fajna okazja była. Pierwsze to było na standardowych kołach i tak dalej, bez liftu, bez niczego. Pierwsza przejażdżka po jakichś hopach, zobaczyć, jak to sobie w ogóle radzi. No i o dziwo radziło sobie bardzo dobrze, więc decyzja, że no trochę podnosimy, zmieniamy koła, dajemy przede wszystkim z minusowym E T. No i okazało się, że to auto tak naprawdę w terenie radzi sobie lepiej niż W J. Brakuje mocy tylko pod nogą, zwłaszcza jak się przysiadło z V osiem, to brakuje tej mocy, ale, ale jeżeli chodzi o napędy, o te rzeczy, no to zdecydowanie lepiej, no i nieporównywalnie tańsza eksploatacja.
Nie, nie, spokojnie, nie! Poszło. Mówiłam stój. Opony mamy w tym samym kierunku.
Robimy przód?
Chyba nie.
Chyba przodu nie mam. No w SsangYongu na razie no pierwszy przegub, tak? Reduktor wszystko wstrzymuje, wszystko fabryczne i działa. Jestem bardzo zadowolony. Nigdy mnie jeszcze nie zawiódł. Teraz, mimo że urwałem przegub na korzeniu, to na tyle dalej jeżdżę, dalej się bawię, więc no niezawodne w sumie auto. Zawsze mnie doprowadziło do domu.
Przed chwilą Action stracił tutaj przegub, także delikatnie.
O, proszę bardzo. Dobrze.
Coraz bardziej jesteśmy zaskoczeni, że ludzie będący właścicielami różnych marek do nas podchodzą i mówią: wow, ty, nie spodziewałem się, że to wyjedzie, nie? I to jest takie fajne, gdzieś tam wewnętrznie daje nam energię. Poza tym, wiesz, byliśmy na takich mniejszych rajdach, bo na tych większych rajdach jeszcze bez sukcesów, ale na takich mniejszych rajdach, gdzie tam jest, nie wiem, trzydzieści, czterdzieści, no dwadzieścia, trzydzieści, może w tym kierunku, <laughs> poprawię się, to mamy jakieś tam trzecie miejsce, trzecie miejsce, drugie miejsce, więc fajnie wychodzi, nie? A generalnie cały czas traktujemy to jako prototyp, nie? Czy to nie jest jakby już taki no, <laughs> gotowy produkt, nazwijmy to.
Nie wejdzie?
Zobacz, ale to jest cały czas bardziej na prawo, to ja tego nie dosięgnę.
Dobra. Dobra, to inaczej. Od tamtej strony podjedź.
Problemy w zakresie offroadu są takie, że tutaj no, nic nie kupisz do offroadu, ewentualnie jakieś podkładki pod ten lift, takie wiecie, docinane na Allegro i tak dalej, a tak to no nie spotkałem się. Snorkel kupiliśmy, już tutaj nie będę mówił, która marka, sprzedała nam ten snorkel i miał być do tego samochodu, a nie jest do tego samochodu, musieliśmy wycinać, więc tak naprawdę no to no nie wiem, czy da się coś oprócz tych podkładek na Allegro coś kupić, nie? Więc wszystko trzeba...
No i jak żyć?
No jak żyć? No właśnie dlatego, wiesz, jakby my sami sobie wymyślamy coś, wdrażamy, prototypujemy, testujemy na rajdach, sprawdzamy i jeśli to działa, to jest spoko, jak nie, to poprawiamy, nie? <laughs> No sukces,
Sukces?
A!
ale my dzisiaj, wiesz, z zepsutymi wtryskami jeździmy, więc tej mocy trochę brakuje finalnie, nie?
Problem jest z, bardziej z częściami offroadowymi, e, bo na przykład snorkel nie istnieje, niedostępny jest, trzeba coś wrzeźbić, żeby tutaj coś e, zrobić, tak?
Wyżej.
E, jeżeli chodzi o lift, no to na razie mam bieda lift zrobione, no bo próbujemy to auto tak naprawdę. E, no to dwucalowe podkładki bez problemu dostępne na rynku z kompletnym zestawem, wszystko co trzeba, śruby i tak dalej. E, no części jest, jest sporo tego, bo sporo tego rozbierają e, na części, bo no ja się śmieję, że to jest auto na całe życie, bo to auto ma niestety jedną potworną wadę. No jest olbrzymie brzydkie. E, I to jest, to jest jego największa wada i ja się śmieję, że to już auto do końca życia.
Ja się czuję też, że mam brzydkie auto, bo moja Toyota jest podobno brzydka.
Też, tak, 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 tak.
A możemy konkurować, jakby, która jest brzydsza.
Tylko że Toyota ma tą legendarną jakość. A SsangYong niestety jest uznawany przez wielu użytkowników w ogóle jako chińska marka. Ludzie tego nie kojarzą z koreańską dobrą jakością, tylko z chińskim niestety badziewiem.
Kiedyś jechaliśmy sobie z moją żoną e, po mieście i wyprzedził nas dokładnie taki samochód. I ja mówię, kurde, fajne auto. Co to za auto? I gonię go. Mówię, to jakiś nowy Mercedes, bo to już było ładnych parę lat temu. No, jakiś nowy Mercedes i dogoniliśmy to auto. Oglądamy i tak, no to nie jest, to nie jest Mercedes, ale nie miał znaczka. A, i było napisane Rexton. No to oczywiście w Google sobie wygooglowałem, co to, co to jest za, za samochód Rexton. Okazuje się, że to jest Koreańczyk na licencji Mercedesa, dlatego jest tak podobny do Mercedesa, bo autentycznie ja myślałem z tyłu, że jadę za M L-em, ale mówię, jakiś dziwny M L. <laughs> Więc yy, poszukałem i tak w sumie dwa tygodnie później już kupiłem auto.
Ten znaczek mi nie pasuje na feldze.
Nie, ten znaczek tu, tu jest nie bez przyczyny.
Bo?
Bo ja jestem fanem marki Audi.
Ciężko może zobaczyć teraz, że, że lubię Audi, ale tak, ja lubię Audi. E, miałem takie koła, założyłem takie koła, bo tu też rozstaw pasował. To są koła z Tuarega, z Q siedem, felga osiemnastka, nie pamiętam, osiem cali szeroka, no mniejsza z tym. W każdym razie pasował rozstaw.
Opona to jest ile? trzydzieści dwa cale jakoś tak?
To jest trzydzieści dwa cale opona, tak. I to jest niby największy rozmiar, jaki wchodzi bez modyfikacji w tym aucie. Jeżeli chodzi o budowę i napędy, ciężko mi powiedzieć, czy do Mercedesa, niby to jest Mercedes M L w przebraniu koreańskim. A, tak, bo tu jest reduktor, skrzynia mercedesowska siedem dwa dwa sześć, yy, silnik mercedesowski i jakby otwierając maskę, wchodząc pod samochód na wielu podzespołach jest znaczek Mercedesa. Tak, tak. Nawet na, na głowicy, także cały silnik tutaj, cały napęd jest mercedesowski, ale jakby yy, Koreańczycy od siebie dołożyli, yy, z tego co wiem, elektrykę. I ta elektryka jest jakby bolączką tego auta. To jest to samo, tylko nieporobione.
Nie. To jest to samo, co to za nami, czy nie?
E, tylko starsza wersja.
To jest starsza, wygląda na nowszą.
Starsza wersja. Naprawdę? To cieszy mnie to bardzo, ale jest starsza.
Jakim?
Tu,
Przód jest bardzo y, inny.
A, jest dwa dwa pewnie.
tu też jest napęd, reduktor, rama, wszystko?
Tak, ale dwa dwa motor, tak?
Tu jest tak, zgadza się, tylko napęd jest stały na cztery koła.
Tak, ja A, dwa zero. Z tego co kojarzę, jest tylko y, Dobinsona lift do tego auta i jakby jest jedyna, nie ma alternatywy. Więc lift dwucalowy Dobinsona i to wszystko. I z tego co wiem, to się sprawdza, e, ale większość chyba robi bieda lift tak zwany, czyli jakieś tam podkładki i tak dalej. Ale dla mnie było za mało, więc ja jeszcze mam tutaj <laughs> swoje patenty. I to jest taki trochę mój Frankenstein, ponieważ tu są amortyzatory z Pajero, nie pamiętam z której generacji, bo po prostu są dłuższe. E, regulowany drążek Panharda też samoróbka, bo, bo jakby nigdzie nie widziałem, żeby ktoś to sprzedawał. E, tu są e, sprężyny wsadzone z Sorento, już nie pamiętam jakiej tam wersji silnikowej, e, ale z Kia Sorento one są po prostu grubsze, więc automatycznie samochód jest sztywniejszy, idzie lekko do góry. E, I mój w tym momencie pewnie jest około czterech cali wyliftowany. To nie jest auto dla każdego, od razu mówię. To jest auto dla kogoś, kto lubi pogrzebać, sobie w garażu coś porzeźbić. Ja, ja lubię takie rzeczy, po prostu nie lubię gotowych rozwiązań. Więc to jest auto stworzone dla mnie. Pewnie nie, dla wielu to jest, dla wielu to jest pewnie za dużo i nie chcieliby się tego podejmować, bo tu są jakieś przekładanie i tak dalej. No, ja wychodzę z założenia, że sprężyna to jest sprężyna, różni się grubością, twardością, wysokością, ale generalnie zasada jest ta sama, więc jeżeli to odpowiednio dobierzemy, ja to użytkuję już na wyliftowanym zawieszeniu dwa lata, a zrobiłem to tylko po to, że jeżdżę w Karpaty na Ukrainę i jakby uwielbiam góry, jeżdżę w góry yy, tym samochodem, śpię w tym samochodzie, to jest bardziej wyprawówka niż terenówka, ale to jest auto, które dojedzie do tych gór, wróci i jeszcze da kupę frajdy jeżdżąc po górach. To auto po to właśnie jest, żeby pojechać tam, gdzie inne auta nie dojadą, więc tam jest cisza i spokój i tam sobie chillujemy.
Trochę już poznałem to auto, cztery lata użytkowania, nie wiem, z, może około stówy przejechane. Kilka, kilka wypadów na Ukrainę, kilka wyjazdów. Yy, sprawdza się.
Dawaj, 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 dobrze, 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 dobrze. Wow!
Gdzieś tam na studiach jeździłem SsangYongiem Kyronem, e, później kupiłem kolejne, czyli Korando, Tivoli, Rextona i tego Rextona, więc ja mam e, trzy samochody w domu, tak, którymi jeździmy w firmie i prywatnie, właśnie żona też z dziećmi teraz jedzie G cztery, czyli Rextonem tym prawie najnowszym, więc y, mocno tacy jesteśmy monomarkowi w tym temacie, nie? Czyli mamy wszystkie samochody tej marki.
Jest? Nie wyciągniemy się. No. Nie, nie, nie wyciągniemy się. Dawaj. No. Przód ty. Koła wyprostuj. Teraz ty przód robisz czy tył?
To jest piękne.
Dobra.
Ale walczyli aż do końca, co?
Stary, tyle pieczątek, co my zrobiliśmy autem praktycznie nieprzygotowanym, to...
Ja jestem z was mega zadowolony. Nie, nie widziałem, żeby ktoś tak walczył na tym rajdzie.
Gaz, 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 gaz! Dawaj, Monika, gaz! Czemu napędu nie dajesz?
Bo się boję.
Czy to jest naprawdę tanie auto?
Yy, w tym momencie jeszcze tak. Nie wiem, co pójdzie po tym odcinku.
Są te samochody wystawione za dwanaście piętnaście tysięcy, są i za trzydzieści pięć. I teraz pytanie, który jest fajny. Bo jakby może się okazać, że za dwanaście trafimy fajne auto, a może się okazać, że to za trzydzieści pięć też nie będzie wcale dużo lepsze, prawda?
Mój kolega na przykład sprzedał za siedemnaście tysięcy swojego, z tego co mi mówił, ale miał fajnie zadbanego, a są gdzieś tak od pięciu tysięcy w górę.
Ja tego kupiłem za cztery i pół tysiąca z transportem do domu. To już jest nieaktualne, bo teraz na przykład jak są jakieś ogłoszenia, no to taki w dobrym stanie, no to ludzie wołają od piętnastu do dwudziestu pięciu tysięcy, jeżeli fajnie jest porobiony już. A jeżeli jakiś taki golas, no to spokojnie jeszcze w granicach ośmiu można coś znaleźć. Jest duża gama silników, benzynowe jest dwa trzy, trzy dwa w automacie, diesle są dwa trzy, dwa trzy diesel, tak, i dwa dziewięć diesel.
Jestem bardzo dumny, bo to jest pierwszy Torres z naklejką Terenwizji.
Dziękujemy i generalnie wciągacie nas w offroad, no co mam powiedzieć.
Nowych modeli tej koreańskiej firmy jest całkiem sporo. No nie mieliśmy czasu tutaj skupiać się na każdym suwie, bo najbardziej interesowały nas stare terenówki i oczywiście pick-upy, bo pick-upy to też są auta terenowe, przypominam, klasyczne konstrukcje, Na ramie z reduktorem, które jak widać terenu się nie boją, chociaż trzeba przyznać, że no, przydałby się delikatny lift i lepsze opony, ale każdy z właścicieli tego pick-upa mówił, że właśnie takie modyfikacje są przed nim, a co spowodowało, że spośród tylu modeli na rynku wybrali akurat ten?
Jest to Koreaniec, niedoceniany ogólnie, SsangYong Musso w wersji Grand, czyli w tej dłuższej wersji. Zastanawialiśmy się nad różnymi pick-upami od Hiluxa poprzez D-Maxa, ale najbardziej nas zadowala, jeżeli chodzi o wyposażenie, o mm, długą pakę, bo ma tutaj metr siedemdziesiąt bodajże paka. Potrzebujemy takie auto do pracy i, i dlatego padł wybór na, na ten samochód.
Pięknie. Straty masz największe, ale też dajesz trochę fanu, wiesz?
Myślę, że jakąś nagrodę y, do... <laughs>
Do myjni.
Na myjnie, na myjnie, no.
Na myjnie.
Na myjnie przynajmniej. Z tytułu największych strat.
Brakuje, tak jak będziecie widzieć na filmie, na pewno yy, liftu i opony. Hilux nie oferował yy, w tej kwocie też oczywiście, bo tutaj kwota bliska trzystu tysięcy, nie oferował yy, miękkiej tapicerki na desce rozdzielczej, grzanych i wentylowanych foteli z przodu i z tyłu, trzysta sześćdziesiąt kamery elektryczne, wyświetlacze z przodu, zegary. Nie oferował tego żaden inny z pick-upów. Silnik jest dwa dwa, mało kto o tym wie i mało kto mówi, dwa dwa Mercedesa C D I. Oni go nazwali X D I bodajże, ale to jest typowo słupek Mercedesa, ten stary jeszcze dosyć dobry silnik, a skrzynia jest na przykład z Toyoty.
Przede wszystkim wydaje się, że konkurencja, jeżeli chodzi o e, ceny, troszeczkę jest szalona, bo można kupić e, ten egzemplarz w cenie to powiedzmy tam dwustu ośmiu tysięcy złotych. Myślę, że będziemy spokojnie zadowoleni z tego, co będziemy mieć, tak?
Zaryzykowaliśmy, wiele osób odradzało. Po pół roku jeżdżenia, a zrobione trzydzieści prawie trzy tysiące kilometrów w pół roku, uważam, że jest to dobry wybór. Minusem będzie za parę lat sprzedanie tego samochodu. Hilux, Ford szybciej się sprzeda, łatwiej się sprzeda niż SsangYong Musso.
Dzięki wam weszliśmy w świat offroadu, dzięki wam, bo do nas podeszliście na ostatnim rajdzie właśnie tutaj na Torfiance, założyliśmy taki fanpage i chcemy finalnie założyć klub cały taki offroadowy, zarejestrować takie stowarzyszenie, tam jeden procent zbierać i w ogóle, więc to wszystko dzięki wam. To S Y Offroad Team, tak, od SsangYong, S Y Offroad Team na Facebooku i totalnie wszystko pokazujemy, tak, czyli jak coś tam zrobimy, jak coś nam nie wyjdzie, wyjdzie, dobre praktyki, złe praktyki, pokazujemy to tak po prostu, nie?
Jeżeli nie uda Wam się znaleźć na aukcjach jakiegoś fajnego SsangYonga, to przypominam, że możecie stać się właścicielami tego pięknego patrola. Naprawdę trzeba tylko troszkę mieć szczęścia, wejść na stronę, którą tutaj właśnie widzicie, podać swój numer telefonu, zakupić dowolną ilość e-booków, no i wejść do gry, do losowania, które będzie już wkrótce. A patrol, jak to patrol, widzicie, całkiem zły nie jest. Patrz, Paweł.
A my mamy nawigację terenu.
Tak dawno ją wydaliśmy, a cały czas spotykamy młodych widzów, czytelników, którzy chcą y, autograf. To jest bardzo wzruszające. Jak masz na imię?
Oliwier.
Oliwier, oglądałeś, czytałeś, czy dopiero zamierzasz?
E, czytałem i oglądałem.
Y, coś wyniosłeś, jakąś wiedzę?
No tak.
Bardzo się cieszę. A przypominam, że napisaliśmy już drugą książkę, gdzie opisujemy ponad sto aut terenowych. Książkę można już zamawiać. Jeśli zrobicie to do dwudziestego ósmego listopada, to wysyłka będzie za darmo i w środku będzie naklejka niespodzianka, a autografy będziemy z przyjemnością podpisywali zarówno na starej, jak i nowej książce Terenwizji.